Widzowie, witam. To jest odcinek, tylko to jest ogólnie zapowiedź, bowiem jutro jest sobota i jutro odbieram kota. Wstawię z niego zdjęcie na kanał, grafikę. Coś tam jeszcze dopiszę, dorysuję, coś się wymyśli. I ogólnie chciałbym zapowiedzieć, że, że filmiki teraz będę nagrywał z Phantom Forces. Ogólnie albo sam, albo z Matim, albo z Karolem jeszcze. I, i ogólnie no, Blockade'a też będę jeszcze nagrywał, a tak nie za często. Yy, tak jak mu mówiłem, znaczy nie, nie mówię jeszcze, bo mi, bo mi się filmik nie wrzucił. Yy, serwer w Don't Starve mi wchopiło. Teraz właśnie, no nie mam. I będę musiał od początku zaczynać, to zrobię jakąś serię z Shipwrecka, wiecie? Bo akurat już właśnie, no mam Shipwrecka i bym mógł z niego nagrywać, to wam powiem. Dopiero i no ogólnie tyle wam chciałem powiedzieć. To do następnego odcinka. Cześć!